Wielu użytkowników Windowsa 11 zastanawia się, czy będą mogli na swoich komputerach zainstalować najnowszą, nadchodzącą wersję 25H2. Niedawno została udostępniona właśnie ta wersja jako Release Preview, czyli wersja poglądowa przygotowana do wydania oficjalnego. I w momencie, gdy pojawił się ten komunikat, to był numer kompilacji 26200 i po kropeczce jakby mniej istotna liczba. Dla zainteresowanych można się zalogować na stronie Microsoftu. Link oczywiście znajdziesz w opisie pod filmem. Znaleźć stronę Windows Insider Preview i pobrać sobie ISO instalacyjne tego Windowsa. Jeśli przewiniemy na dół, mamy tutaj całą kolekcję różnych edycji. Canary Channel, Beta Channel i Release Preview Channel. Canary to bardzo wczesna, eksperymentalna i niestabilna wersja. Tam się zmienia najwięcej i najczęściej i wiele z rzeczy, które pojawiają się w wersji Canary, ostatecznie nie trafia do oficjalnego wydania. Wersja beta to wersja testowa tego, co miałoby trafić do oficjalnego wydania, często właśnie pozbawiona tych najbardziej eksperymentalnych elementów, a wersja Release Preview Channel jest prawie gotowa do wydania, trzeba jeszcze się jej troszkę przyjrzeć, wprowadzić kilka drobnych poprawek i zostanie udostępniona publiczności. Postanowiłem pobrać tą wersję, która najprawdopodobniej jeszcze przed końcem roku zostanie oficjalnie udostępniona dla wszystkich osób zainteresowanych aktualizacją systemu do najnowszej wersji 25H2. I jak widać na załączonym obrazku, mam tutaj Windowsa 11 w wersji 25H2. Kompilacja 26200 to po kropeczce jest jakby mniej ważne. Na komputerze z procesorem Core i3 czwartej generacji, czyli lekko antyczny. Zapowiedzi Microsoftu sugerowały, że użytkownicy komputerów ze starszymi procesorami nie będą mogli zainstalować najnowszej wersji systemu Windows 11, bo będzie miał jakieś wygórowane wymagania. Jednak tu podczas instalacji nie było żadnych problemów. Jak widać, system działa. Tak samo w internecie można znaleźć informacje o tym, że zmieniło się menu, że tapety mogą być animowane. To wszystko chyba dotyczy tych wersji beta i Canary, które na początku nie będą wprowadzane do powszechnego użytku. I tak na pierwszy rzut oka tu niewiele się zmieniło. W zakładce domyślnie zainstalowane aplikacje mamy tradycyjnie ten sam śmietnik, który zazwyczaj pojawiał się po instalacji Windowsa 11. W zakładce składniki sztucznej inteligencji, składniki systemowe mamy z grubsza rzecz biorąc te same rzeczy, aplikacje łącze z telefonem, Dev Home, Game Bar i tak dalej. Zwykły program typu notatnik jest zintegrowany z Copilotem i praktycznie każda Inna aplikacja jest zintegrowana z Copilotem i podejrzewam, że większość zmian tak na pierwszy rzut oka nie będzie widoczna, nie będzie się rzucała w oczy. Po prostu od teraz Copilot będzie się przyglądał wszystkiemu, co robisz. Otwierając menadżer zadań, też niewiele się zmieniło. Nie używam przeglądarki Microsoft Edge. Po uruchomieniu komputera uruchamia się 7 instancji. Microsoft Edge i robią coś w tle, pożerając pamięć operacyjną i moc procesora. To samo dotyczy usług Microsoft OneDrive, Phone Link i widgetów systemu Windows. Czyli jeśli ktoś nieopatrznie najedzie kursorem na lewy dolny narożnik, wyskoczy okienko z całą kolekcją odpowiednio zinterpretowanych przez Microsoft, wybranych przez nich wiadomości ze świata oraz specjalnie przygotowane dla użytkownika reklamy. Najważniejsze, żeby to wszystko czytać z uwagą, wierzyć w to wszystko i na tej podstawie budować swój światopogląd. Wykres wydajności pokazuje pewne obciążenie procesora i dość duże obciążenie pamięci, jednak uruchomione mam tylko OBS Studio, narzędzie do nagrywania tego, co pojawia się w tej chwili na pulpicie, więc podstawowy problem z nową wersją Windowsa 11 jest taki, że po prostu ładuje do pamięci więcej gadżetów Microsoftu i ma większe wymagania co do mocy obliczeniowej i pamięci RAM. Ale jak na razie ograniczeń co do typu procesora, do rodziny procesora nie zauważyłem. Istnieje pewne bardzo ważne, bardzo użyteczne narzędzie, które możemy próbować znaleźć, jeśli wpiszemy w pasek wyszukiwania zasad grupy, może samo zasad, to szukamy czegoś, co się nazywa edytuj zasady grupy. Powinno pojawić się takie okienko, lekko je powiększę. I teraz rozwijamy szablony administracyjne, rozwijamy składniki systemu Windows i szukamy pod W wdrażanie pakietów aplikacji. I tutaj mamy nowy wpis usuń domyślne pakiety sklepu Microsoft Store z systemu. Jeśli to sobie klikniemy dwa razy, pojawi się ekstremalnie użyteczne okienko. Możemy kliknąć na włączone. Automatycznie zaznaczają się już pewne elementy, domyślnie zbędne albo szkodliwe, zwłaszcza w środowiskach korporacyjnych, firmowych. Czyli zaznaczone już są aplikacje związane z grami Xboxem, MSN Pogoda. Zaznaczony jest zestaw gier typu Pasjans, ponieważ on zbiera informacje na temat użytkownika i wszystkich danych na potęgę Microsoft News. I można również zaznaczyć wiele innych, żeby się nie instalowały, nie uruchamiały, żeby nie istniały w momencie tworzenia nowego konta. Zastosuj, OK. I konto, które utworzyło się w momencie instalacji systemu, zawiera wszystkie te aplikacje. Ale teraz, jeśli utworzę nowe konto, zarządzaj innym kontem, dodaj nowego użytkownika i tak dalej, to ten nowy użytkownik już nie będzie miał całego tego śmietnika na swoim koncie. I to jest jedna chyba z najważniejszych funkcji nowej wersji systemu Windows 11. Oczywiście, jeśli ktoś chce oczyścić swój system operacyjny z 34 GB śmieci, to jest niezastąpione narzędzie, które jest wbudowane w Windowsa Pro. Obawiam się, że w systemie Windows 11 serii Home tego narzędzia nie ma, zostało usunięte przez Microsoft i głównie tym różni się wersja Pro od wersji Home, tym okienkiem i paroma innymi detalami. A dokładnie gdzie to okienko się znajduje? Klikamy na ten komputer, dysk lokalny C, katalog Windows, System 32 i tutaj szukamy pliku o nazwie gpedit. I tutaj mamy gpedit MSC. Jeśli go kliknę, to pojawia się to okienko. Gdybym próbował wyszukać tego samego pliku, który znajduje się w samym systemie, to wyszukiwanie Windowsa to standardowe tutaj niczego nam nie pokaże. Pokaże jedynie strony internetowe sugerowane przez Microsoft Bing. I Microsoft robi wszystko, żeby przeciętny użytkownik nie wiedział o istnieniu tego narzędzia. Jeśli wpiszemy edytor, znajdziemy edytor rejestru. Jeśli zaczniemy wyszukiwać lokalnych, to znajdziemy zasady zabezpieczeń lokalnych. To jest też zupełnie inne okienko. Jeśli zaczniemy wpisywać zasad, to pojawi się edytuj zasady grupy i mamy to, czego szukamy, ale gdyby z jakiegoś powodu normalne, w cudzysłowie, okienko wyszukiwania twojego Windowsa nie chciało tego pokazać, ten komputer, dysk lokalny, Windows System 32, tu możesz wpisać gpedit lub zwyczajnie przewinąć do literki G i tutaj jest plik gpedit. Jeśli na niego klikniemy, otwiera się jedno z najważniejszych narzędzi Windowsa. Wszystkie programy optymalizujące Windowsa i czyszczące Windowsa, jedyne co robią, to próbują naśladować w nieco bardziej przystępnej formie to narzędzie. Jeśli już je znajdziesz, zaczniesz używać, używaj je bardzo ostrożnie i bardzo rozsądnie, bo na przykład mamy funkcję uniemożliwiaj przechowywanie danych aplikacji użytkowników w woluminach innych niż systemowe. Jeśli włączymy to, to uniemożliwimy przechowywanie danych aplikacji w innych woluminach niż systemowe, a jeśli wyłączymy, to umożliwimy przechowywanie danych aplikacji.
Także włączenie funkcji może powodować wyłączenie jakiejś funkcji, a wyłączenie może powodować umożliwienie. Więc trzeba uważać na to, jak to tutaj jest językowo skonstruowane, bo jest to jeden z najbardziej topornych i nieprzyjaznych systemów konfigurowania oprogramowania, jaki istnieje, ale jednocześnie to jest jedyny sposób, żeby kontrolować to, co się dzieje w Windowsie, i umiejętne posługiwanie się edytorem lokalnych zasad grupy daje możliwość zmuszenia systemu Windows, zwłaszcza Windows 11, do robienia tego, co chcemy. Także jeśli chcesz używać, to rób to ostrożnie. Jeśli jesteś hakerem i spieszysz się z komentarzem, że przecież mogę wpisać PowerShell i wywołać okienko i w tym okienku mogę napisać gpedit.msc i osiągnę taki sam efekt, bo pojawi się okienko konfiguracyjne, to niestety mam dla Ciebie smutną wiadomość. Przewidziałem Twój ruch. Więc można również wywołać okienko tradycyjnego wiersza poleceń i też można wpisać gpedit.msc i też pojawi się edytor lokalnych zasad grupy, ale wydaje się rozsądne, że przeciętny użytkownik mógłby oczekiwać istnienia odpowiedniej ikonki prowadzącej do tego programu, albo mógłby oczekiwać, że wyszukiwanie tego programu nie będzie utrudnione w pasku wyszukiwania. Ale jakby nie było, to jest produkt Microsoftu, więc nie możemy się spodziewać zbyt wiele. Jest jeszcze jedna ważna kwestia dotycząca samej instalacji nowej wersji systemu Windows 11 25H2. I jeśli chodzi o instalację, wykorzystałem narzędzie pod tytułem Ventoy i wybrałem Windowsa 11 Insider Preview, żeby się zainstalował. I wszystkie kroki podczas instalacji wyglądają tak samo jak do tej pory. I teraz po restarcie mamy tradycyjne pytania, w jakiej strefie językowej się znajdujemy, układ klawiatury. Bardzo ważne jest, aby podczas instalacji komputer nie był połączony z internetem. Dla wielu osób to jest jasne, ale jeśli twój komputer jest połączony przy użyciu kabelka UTP, ten kabelek na czas instalacji należy odpiąć. Ktoś mógłby się zastanawiać, ale dlaczego? Ta porada dotyczy osób, które chcą wykonać maksymalnie szybką instalację i nie logować się do usług Microsoftu. Ja tutaj miałem podłączony kabelek i istniało połączenie z internetem. Komputer próbował się aktualizować, nie chciałem tego, odłączyłem kabelek, niestety utracono połączenie internetowe. Co robimy? Wciskamy Shift F10. Pojawia się wiersz poleceń, konsola i zazwyczaj wpisywaliśmy OOB łamane przez bypass NRO. I wtedy, gdy nacisnęliśmy Enter, Komputer się restartował i gdy Windows próbował połączyć się z internetem, żeby zalogować nas do usług Microsoftu, pojawiała się funkcja, której normalnie nie widać, czyli nie mam internetu. I można było wpisać swoje imię, kliknąć dalej, hasło nie było niezbędne, odpowiedzieć na szereg pytań nie i komputer był gotowy do działania bez konieczności przesyłania naszych danych na serwery Microsoftu. Ważna uwaga, jeśli instaluję system na dysk, na którym istniał wcześniej Windows i użyję narzędzia do usuwania partycji podczas instalacji i zrobię sobie dalej, to w okolicach 51% instalator mi powie, że instalacja systemu Windows nie powiodła się i tyle. Nie poda żadnych szczegółów, no bo to jest Windows, co się stało i szukaj wiatru w polu. Po wyjęciu dysku z komputera, usunięciu wszystkich partycji, założeniu nowej partycji, sformatowaniu i po podłączeniu tak sformatowanego, wyzerowanego dysku, instalacja przebiegła pomyślnie. I teraz pojawia się opcja nie mam internetu i mógłbym tutaj kliknąć, ale Shift F10 i spróbujemy. Start odstęp ms-cxh dwukropek local only. Enter. I pojawia się takie ładne okienko, gdzie wpisujemy nazwę użytkownika. Hasło w tym momencie nie jest nam potrzebne, robimy dalej. I po kilku chwilach już możemy odpowiadać na wszystkie pytania nie. Jeśli zerkniemy na mój komputer i sprawdzimy, ile ten goły Windows zajmuje miejsca, 23 GB. Nie wygląda to źle. To teraz podłączę internet i pozwolę mu się zaktualizować, żeby był gotowy do pracy. Teraz pozostaje poczekać, aż wszystko się pobierze i zaktualizuje. Mimo że mamy niby najnowszą wersję 25H2, to niezbędnych aktualizacji jest trochę. System jest w pełni zaktualizowany i gotowy do pracy, to znaczy można zacząć do niego wgrywać potrzebne programy i w takim stanie zajmuje ponad 32 GB miejsca na dysku. To nie jest pierwsza próba instalacji tego systemu. Przy poprzedniej próbie zajmował ponad 34 GB. Nie mam pojęcia, od czego to zależy, ale trzeba się liczyć z tym, że goły Windows będzie zajmował ponad 30 GB i prawdopodobnie w momencie aktualizacji stary Windows zostanie zachowany na dysku, czyli będzie zajmował przynajmniej tyle samo miejsca, więc po aktualizacji automatycznej starej wersji na nową prawdopodobnie minimalna ilość miejsca na dysku potrzebna na najbardziej podstawowe pliki to będzie grubo ponad 60 GB.
Ale czysta instalacja to jest 30 parę giga. Mam nadzieję, że ten wstępny przegląd wersji 25H2 okaże się użyteczny. Jakoś tak jest, że mordowanie się z instalacją i aktualizacją, a następnie odrobaczanie Windowsa z niechcianych śmieci wielu użytkowników przyjmuje jako zwykłą, typową interakcję z systemem operacyjnym. Do tego kwestia zasysania przez megakorporacje wszystkich jego danych jakby całkowicie umyka. Taki user grzecznie godzi się na to wszystko. Ale gdy próbuje uruchomić Linuxa i napotka jedną niedogodność, to złorzeczy na cały świat. Napisz w komentarzu, co o tym wszystkim myślisz. Będziesz dalej walczyć z Windowsem, czy wolisz pobawić się nowym Linuxem? I to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!